Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
W święto Objawienia Pańskiego na ulicach wielu miast i miejscowości można było spotkać orszaki Trzech Króli. Nie inaczej było w Myślenicach, gdzie trzy orszaki przybyły z trzech różnych stron gminy. Nim trzy barwne orszaki z królami na czele dotarły na myślenicki rynek, na scenie jasełka zaprezentowali parafianie z Osieczan.
Pastuszkowie, bracia mili, nie czekajcie ani chwili. Oto w Betlejem, tam gdzie stajenka, zrodziła dziecię panienka. Wesoła z nieba nowina, Bóg Ojciec zesłał nam Syna.
Dziwy, dziwy dzieją się na tym świecie. Hej chłopcy, czy wy słyszycie?
Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dzisiaj z trzech stron gminy Myślenice przyszły trzy orszaki w święto Objawienia Pańskiego. Ludzie mimo tego siarczystego mrozu dopisali. To chyba duży plus tej całej imprezy.
Nie dali się pokonać grawitacji, ona jest różna. W Adwencie mówiliśmy o grawitacji łóżka, a teraz była grawitacja jakiegoś mrozu czy warunków. Jednak pomimo tego zaufali gwieździe, która ich poprowadziła i dopisali licznie, jak możemy zobaczyć.
Jakie jest znaczenie w dzisiejszych czasach, w dzisiejszej Polsce, kiedy społeczeństwo przez różne sytuacje, które mają miejsce w kraju, jest podzielone? Jakie jest znaczenie tego dzisiejszego święta?
Królowie przypominają nam o tym, że Pan Bóg pragnie zbawienia wszystkich ludzi. Pochodzą z kraju pogańskiego i zostają zaproszeni do tego, by odkryć prawdziwe szczęście, prawdziwą wartość, by odkryć Boga obecnego w świecie. Wciąż musimy sobie o tym przypominać, bo różnego rodzaju sytuacje sprawiają, że o Bogu zapominamy. Tak jak zapomnieli o nim kapłani, choć wiedzieli, gdzie się ma urodzić, tak jak zapomniał o nim Herod, choć był świadom także tego, że przychodzi Mesjasz.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Witajcie aniołowie, pasterze grajcie Bóg, kłaniajcie się królowie, nie budźcie nocy snu.
Kulminacją wydarzeń na rynku było złożenie darów Dzieciątku Jezus przez Kacpra, Melchiora i Baltazara.
Panie Boże, stworzyłeś raz niebo i ziemię. Wielką Twoją wszechmocą i Twoim ramieniem.
Pan, widzimy po kolorze stroju, przybył razem z orszakiem z parafii z Osieczan.
Dobrze, dziękujemy bardzo gorąco starosty powiatowemu w Myślenicach.
Jakie jest w obecnych czasach znaczenie święta Objawienia Pańskiego, Pana zdaniem?
Bardzo liczna grupa tutaj na naszej scenie. No i pięknie zaśpiewana kolenda łącznie ze starostą powiatowym panem Józefem Tomalem.
No, moim zdaniem Święto Trzech Króli jest bardzo ważne dla tradycji Polaków i żeby się umieli ludzie zmobilizować, jakoś pokazać tą swoją wiarę i przedstawić to wszystko tutaj właśnie.
Także dziękuję bardzo gorąco i zapraszamy od razu na scenę przedstawicieli Komendy Państwowej Straży.
Pan, widzimy po stroju, przyszedł z Zarabia. Jaka atmosfera panowała podczas przejścia orszaku z Zarabia na myślenicki rynek?
Bardzo fajna atmosfera, trochę było mniej ludzi niż w poprzednich latach, ale wszyscy jesteśmy pozytywnie zaskoczeni, że pomimo mrozu i takiej pogody mroźnej dużo osób przyszło, także bardzo miło, dużo kolęd.
Ja, król Europy, staję przed tobą w pokłonie i składam ci złoto, abym się umiał dzielić i dawać z ochotą.
Witaj Jezu w żłobie! Witaj Jezu w żłobie! Witaj Jezu w żłobie! Straży Pożarnej w Myślenicach.
Jaka atmosfera panuje na dzisiejszym orszaku Trzech Króli?
Wielkie brawa!
Rewelacyjna, radosna. Zapraszamy wszystkich tutaj na rynek do miłej zabawy i do witania Pana Jezusa.
No i tutaj mamy jeszcze informację, że będą tutaj występować strażacy z całego powiatu
Dlaczego zdecydowała się Pani na udział w orszaku Trzech Króli?
Myślę, że to jest wspaniała tradycja, którą trzeba szerzyć.
myślenickiego, którzy czuwają nad
Na scenie wspólnie kolędowali również przedstawiciele instytucji i stowarzyszeń z całej gminy Myślenice.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem. Rau żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta.
Nad dzieciątka snem.
Jezusa narodzonego wszyscy witajmy, Jemu po kolędzie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Tam witali w żłobie Pana, poklękali na kolana i oddali dary, co sobą wzięli. Tam witali w żłobie Pana, poklękali na kolana i oddali dary, co sobą wzięli.